A wejdźmy w taką sytuację, że wprowadzasz nowy produkt na rynek w sprzedaży internetowej. Jaki jest taki jeden krytyczny element, który będzie definiował to, że ten launch będzie skuteczny i produkt się obroni, a na przykład, że ten produkt totalnie się nie przyjmie?
No przede wszystkim też to, czy on odpowiada na trend i na potrzebę klienta, bo jeżeli on odpo- odpowiada tylko na naszą potrzebę sprzedaży, to myślę, że tutaj nie będzie sukcesu. Ale jeżeli produkt jest e, zgodny z tym, czego oczekują klienci, jakaś na przykład sezonowość, e, to, to produkt się na pewno obroni. I ważne jest też to, żeby on był stabilny, bo jeżeli się okaże, że po miesiącu się produkt rozwarstwia, nie ma, nie ma tej stabilności albo nie ma obiecywanych na etykiecie efektów, to w internecie bardzo szybko zostanie ta informacja rozdystrybuowana i przekazana tak jakby z, z konta na konto, że no po prostu ten produkt nie spełnił swoich obietnic i nie warto go kupować, bo na przykład właśnie uległ jakiemuś rozwarstwieniu.